Dzień dobry, witajcie w sobotę 28 marca. Przepraszam za trzęsącą się rękę, ale tak pięknie wschodzi słońce, że się śpieszę, żeby wam nagrać. Uwaga. Zmieniłam obiektyw na długi. Tak. Spójrzcie, dzisiaj nie odbija się w wieżowcach. Bardzo często, kiedy jest takie ładne, jaskrawe słońce, to ono odbija się, przegląda się w wieżowcach. Dzisiaj niestety nie.
Witajcie ponownie, 6:40. Wiozę moje dziecko do pracy. Bardzo mi się to nie podoba, słuchajcie. Chce mi się krzyczeć z przerażenia, ale nie chcę was straszyć. Tak po prostu jest. Poszedł teraz wrzucić dwa listy do skrzynki. Wiozę go, bo nie mam biletu miesięcznego, bo nie pojechał do Friedbergu, bo był chory i tam jest chyba też zamknięte i nie może sobie wyrobić, a tam automatycznie się wyrabia w jakimś bankomacie czy automacie. Dobra, wsiadam do samochodu. Nawet jest ciepło, powiem wam. 6 stopni i czuję się rzeczywiście, jest bardzo fajnie. Powinnam samochód dać do przeglądu, bo 2 lata kończy. Ale nie mam kasy, oni za przegląd za 400 euro biorą, ja dziękuję bardzo. Więc skoro nie muszę, to nie będę oddawać. 6:55, jeszcze 5 minut. Wpadnę szybko kupić chleb. Strażnika jeszcze nie ma pod tym Rewe, ale na pewno zaraz przyjdzie. Więc chyba założę rękawiczki, żeby dotknąć wózek. Serio, naprawdę się boję. Jak pooglądałam różne filmy, jak ludzie się zachowują, jak plują na wszystko, jakie mają brudne ręce, jak nie myją rąk, mówię okropnie.
A wierzcie mi, już Wam opowiem, jak siedzę i mam te parę minut tutaj, to Wam opowiem, jak pracowałam w Ikei przez 8 miesięcy. To było 13 lat temu. No nie, 12 lat temu. Pracowałam w Ikei, sprzątałam. Sprzątaliśmy w Ikei, sprzątaliśmy toalety, więc się naoglądałam i muszę stwierdzić, że ludzie nie myją rąk. Kobiety myją więcej, panowie się nie obrażajcie. To nie musi was, każdego z was personalnie dotykać, ale niestety mężczyźni, niektórzy mężczyźni w przeważającej części nie myją rąk po zrobieniu siusiu. <clears throat> Tam w Ikei, gdzie pracowałam, były przy takim placu były 4 toalety. Była damska, męska, była dla niepełnosprawnych toaleta i był taki przewijak dla niemowląt. I myśmy widziały, bo to były naprzeciwko te toalety. Panowie najczęściej mieli otwarte drzwi tam, gdzie myło się ręce, gdzie były Becken, zlewy, gdzie były zlewy. I to samo u pań. U pań cały czas się tam, a panowie sobie otwierali, bo im to przeszkadzało, bo oni wpadali do pisuarów, siku i wychodzili, bo ja stałam i patrzyłam. Mieliśmy trzy zlewy do mycia rąk i patrzyłam, kto myje, kto nie myje. Trzech myło, pięciu wychodziło, trzech myło, pięciu wychodziło. I potem panowie idą do restauracji ze swoimi rodzinami, z kobietami, z dziećmi i nie myją, naprawdę. Ale żeby było sprawiedliwie, niektóre kobiety też, to też widziałyśmy. I niestety ludzie nie myją rąk i to jest po prostu obrzydliwe wszędzie, gdziekolwiek się pójdzie. Szczególnie teraz, kiedy nagle zaczęliśmy... Przepraszam, muszę kichnąć. <laughs> Przepraszam. Szczególnie teraz, kiedy zaczęliśmy zwracać uwagę na czystość i na to, że możemy się zarazić czymś, zakazić bakteriami i tak dalej, należy, wydaje mi się, o tym powiedzieć, bo rzeczywiście tak jest. Dlatego jest dla mnie obrzydliwe w tej chwili. Ja to wiedziałam, ale wcześniej, ale spychałam zawsze w podświadomość, ale niestety te wózki nie są odkażane, które tu stoją, nie są odkażane. Stoją ludzie w kolejce. Chyba pójdę się ustawić po ten chleb. Zrobię jakiś większy zapas chleba. My raz w tygodniu pieczemy chleb. Własny, jak już nam się kończy, nie mamy. Idę, bo tam już 3 osoby stoją, a jest ciepło. Dobra, to na razie, pa. Już zrobiłam zakupy. Moje dziecko stoi przed sklepem, po chorobie jest, nie? Stoi przed sklepem, bo nie ma tej firmy ochroniarskiej jeszcze. Stoi i musi wszystkim mówić, żeby trzeba wziąć wózek. Na szczęście stoi też na takim podejście płyn dezynfekujący i rękawiczki, także można sobie rękawiczki założyć. On musi tutaj stać ponoć 15 minut. Patrzę na niego, bo stoi, jest mi przykro. Mi tak przykro, że sobie nawet nie wyobrażacie. Dobra. Pozytywnie, tak? Patrzymy do przodu. Pozytywnie. Dobra. <clears throat> Dobra, niech pan wyjedzie. Jezu, co za pik-pik? Tu pik-pika.
Jadę. Jestem. Seler mi się stoczył. Taki wielki seler kupiłam, taki ogromny. Sobie zrobiłam, bo przecież na tym filtrze was postawiłam. Kupiłam taki wielki seler, podzielę go sobie <clears throat> i zawsze sobie mrożę. Czy też tak robicie? Bo to mają takie ogromne selery, nie takie maluśkie, tylko takie wielkie. 3 kilo ważą. Pozamrażam sobie. Zrobiłam troszeczkę zakupów. Teraz się będzie poniewierać tym uchwytem tutaj. Może spadnie, w końcu się popsuje. Nic nie kupię z Chin więcej, od razu mówię. Nic nie kupię. Ups. Idziemy. Tak to bym tu pokazała wam te ładne domy, które są w mojej wsi, a tak to co? Muszę trzymać jedną ręką aparat. W każdym razie jest spokój w sklepach, wszystko jest, dostarczają. Ten pierwszy szał minął, co było do przewidzenia. Tak jak tu u nas nie ma problemu. Jedzenia nie zabraknie, nie musimy się martwić, bo te Bauernhofy produkują. To są jajka miejscowe, no nie gorzej jak te jajka z Holandii, prawda? Aldi na przykład jajka z Holandii sprzedaje. Ale Rewe sprzedaje od tych lokalnych producentów, więc można kupić i tańsze, i mniejsze. Są i po euro 29, ale to są takie z tym numer 2, takie najgorszej jakości, takie najgorszej jakości jaja. No, postoimy teraz, bo będzie jechał U-Bahn. <clears throat> Ja kupuję te droższe za 2,39. One mają tą jedynkę nastemplowaną. Czasami chyba po 2,99 są te zerówki, takie te niby bio. Ale nie wiem, nie umiem wam powiedzieć, które z tych jaj są dobre. Na pewno najgorsze są te z Aldi, to są te holenderskie jaja, bez urazy, bo lubię Holandię, ma świetny ser. Ale te jajka holenderskie z Aldi, no po prostu cuchną. Tak samo nie lubię jajek z Lidla, bo też śmierdzą i kupuję sobie w Rewe. Więc nie kupuję tych najtańszych jajek z oszczędności. Ja bywam oszczędna, czasem nawet skąpa, ale jeśli chodzi właśnie o jajka, to wolę kupić droższe jajka, bo daję dzieciom. Dzieci jedzą bardzo często jajka i już na jajkach nie oszczędzam. Oszczędzam na innych rzeczach. <clears throat> Ciekawa jestem, czy też kupujecie te najtańsze, czy też staracie się rozsądnie myśleć, ale myślę, że jesteście rozsądnymi ludźmi, kobitkami. Tak mi się na drugi dzień po myciu takie mam te włosy rozczochrane <laughs> po tym wczorajszej pracy na balkonie. No, pojedziemy na działkę. Mam klucze przy sobie na działkę, nikogo na działce nie ma, więc myślę, że można pojechać. No, jest strach. Chciałoby się pochodzić, powiem wam, ale mam tego stracha, mam tego stracha. To jest taką psychiczną blokadę trzeba w sobie przerobić. Ja już ją przerobiłam i ostatnie 3 dni miałam taki ha, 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 la, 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 super humor, nie? I wczoraj mnie znowu dopadło. Dopadło mnie wczoraj.
Ciężko mi było, bo nie mogłam zasnąć, ale znalazłam Ablenkung. Ablenkung, <laughs> czyli skierowałam moje myśli na inną stronę. Wiecie co? Wiecie, że tu u nas zakwitł rzepak, ale jest bardzo niski, bardzo mały jest. Jest rzepak. Pięknie jest, ale bardzo malutki taki jakiś. Dobra, otworzymy. Dobra. I zamkniemy. Musimy zamykać, dlatego że tutaj ludzie się wkradają. Są złodzieje niestety tutaj. Nawet ci spośród nas, bo musicie wiedzieć, że jest wielu różnych narodowości. Nawet tutaj niektórzy spośród nas, albo ich ludzie, którzy przychodzą i odwiedzają, kradną po prostu. Kradną albo niszczą innym. No niestety tak jest. Niemców o to nie posądzam. Dobra. Tu jest mój ogródek. Widzę, że mój mąż powycinał tutaj. Bardzo fajnie. Powycinał te suche rzeczy. Patrzcie, jakie żonkilki, nie? A te są takie białe, zakwitłe. <clears throat> Piękne są. Patrzcie, jak skubane poryły tutaj. To trzeba wszystko tutaj załatać te dziury. Ale widzę, że mój mąż wyciął bardzo ładnie. Nie wiem, jak one się nazywają. Zrobił porządek. No też, słuchajcie, musi odreagować, prawda? Śliweczka zakwitła. Zobaczcie. Zakwitła śliweczka. Ile ma kwiatków. Ile będzie owoców. Oczywiście część z nich potem po pierwszych deszczach opadnie. Chyba że nie będzie deszczu. Zobaczcie, jaka piękna. I pobudował, jak pięknie pobudował. Zobaczcie. Zrobił takie dwa. Pięknie, widzicie? Musi odreagować, bo jest stres. Tutaj kiwi jest ładnie obudowane. Pięknie zrobił, widzicie? Człowiek jak ma stresa, na stresa najlepsza jest praca, naprawdę. Ja się wcale sobie nie dziwię, że ja wczoraj musiałam w tym balkonie poszaleć. Wejdziemy, zobaczymy. Muszę mu przyjść, pomóc też, ale kiedy? Boję się teraz, nie? Za bardzo mieć z nim kontakt. Juka coraz więcej, coraz bardziej juka jest wyrwana. To jest gruszeczka. Poznajcie naszą gruszeczkę. Ona teraz będzie drugi rok. W zeszłym roku miała 3 gruszeczki. A to jest nasza przepiękna jabłonka. Jabłonka. Troszkę ma pączków. Jest mocno obcięta. A tu mąż kupił domek piękny, zobaczcie. Jaki piękny domek. Aha, Tutaj też wyrywał codziennie, jak przychodzi prawie z pracy, to przychodzi do ogrodu, a musi odreagować. Tu jest kiwi, jak mówiłam wam. A tutaj są nasze piękne winogrona. One tak przepięknie obrastają później. Przepięknie obrastają. Ten nazywa się Romulus. Romulus jest taka odmiana o takiej nazwie. A ta nazywa się Vanessa i ona jest różowa, jest bardzo słodka. I to są odmiany deserowe do jedzenia. No i zobaczymy, co tutaj już było <clears throat> wycięte. Zobaczcie, wyszły maliny pomiędzy boróweczkami, jagódkami, boróweczkami, jakie są śliczne. Wyszły maliny. One przeszły pod spodem. Takie mają korzenie. Będą tu też maliny. To jest niedobre z jednej strony, bo będą przeszkadzały tym jagodom. No ale co mam zrobić? Jak wszystko, co mają one zrobić? Znaczy on wszystko zabudował, tak to one by sobie wychodziły, bo one idą w tą stronę, one idą za słońce, bo słońce jest z tyłu i słońce w tą stronę świeci i one do słońca podchodzą. To jest nasz bałagan, to trzeba by wywieźć. Wywiezie się. W piątki jest otwarty, mam taki punkt. No i tutaj dzisiaj popatrzymy na bałagan. No tutaj mój mąż, widzicie, wszystko powyrywał. Pozbierał z palet, widzicie? Pojechali gdzieś w internecie, ktoś się ogłosił i były palety do rozdania. I widzicie, właśnie taką deskę mi do domu przyniósł. Ja dzisiaj sobie ją spróbuję ją pociąć i naprawić na balkonie te palety, które mam, te dechy, pomalować. On już połowę tego zużył. Takie deseczki, to się wydaje, jaki to jest bałagan, jakie to... Te deseczki się bardzo przydają potem. Widzieliście, co z przodu zbudował, prawda? A to jest taka pół agrest, to jest mieszanka, to jest pół agrest, pół agrest, pół Johannisbeeren, porzeczka. Pół agrest, pół porzeczka ma takie duże, duże, o takie, no takie to może duże, takie. Takie ma mniej więcej, bardzo słodkie, ciemne. Wygląda jak czarna porzeczka, ale to jest mieszanka z agrestem. Piękne. No tutaj przejdziemy sobie po tej kratce. To na końcu się zostawi. Mój mąż mówił, że kupił farbę i później będziemy robić. Tu też jest gruszeczka. Mieliśmy przez wiele lat też taką małą gruszkę, ale ona się w ogóle nie przyjęła, ona w ogóle nie urosła, więc ją mąż wyrzucił i kupił. To jest chyba gruszka. Tak, to jest gruszka. Piękna, będą gruszeczki. Jest mała. Są takie drzewka, co się zojle nazywają. One są specjalnie są tak preparowane, żeby były małe, a miały dużo owoców. I te zojle bardzo często się kupuje. O, malinki też już mają listeczki. Zobaczcie, listeczki i pierwsze pączki, widzicie, zalążki. Momencik, bo nie mogę, nie mam ostrości. O, pierwsze tam są zalążki owoców. Zalążki owoców. No i nasza czereśnia. Czereśnia już ma.
A co wam chciałam powiedzieć o tej jabłonce, że ta jabłonka, jak ona zakwitnie, ona jest cała różowa, nie widać liści. Och, wypuścił też, bo to jest agrest. To też jest agrest, o. A tam są porzeczki, biała i czerwona. Też już wypuściły. Muszę przyjść i to zrobić. Co mi tu wyrosło? Co ja tutaj mam? Wiecie, co to jest? Czereśnia mi rośnie druga. W taki krzak poszło, to wszystko trzeba wyciąć. Mówiłyście mi, żeby przyciąć lawendę, ja ją przytnę, bo widać tu pod spodem, zobaczcie, o, nowe te, więc ja to wszystko przytnę. O, już jest pora. Znalazłam fajny program ogrodniczy <clears throat> polski i wam podlinkuję w opisie ten program. I zobaczcie. Jakie piękne. A jak pachnie. Jak pachnie. A to jest jakieś jabłuszko nowe. Znaczy nowe. Nowe dla nas w ubiegłym roku było wsadzone. Tu wcześniej była mirabelka, ale tej mirabelce podgryzły myszy korzenie, podgryzły korzenie. To jest nasza figa, już ją widzieliście. Też puszcza pierwsze pączuszki. Dobrze, i wejdziemy do szklarni. Tą szklarnię w ubiegłym roku mój mąż postawił i był taki upał, że wszystko, co było w szklarni, to bardzo źle się czuło. O Boże! Brzoskwinia, on kupił brzoskwinię i ją tutaj trzyma jeszcze. Zamkniemy jej, żeby miała ciepluśko. Jaka piękna. Zrobiłam jej zdjęcie. <laughs> Piękne. Było bardzo gorąco. Trzeba powiedzieć, że było bardzo gorąco w tej <clears throat> szklarni w ubiegłym roku. Mimo to pomidorki doszły. No i teraz zobaczymy, co mój mąż tutaj pięknego zrobił. Naprawdę. Ale zdaje się, że kaszlał dzisiaj rano, albo się przeziębił. Wiecie, jak to jest. Chłopy są uparte, nie? Tam mamy taki hochbet, to się nazywa hochbet, czyli bet pisane przez E i chyba 2T, albo przez 2E, albo T, oznacza grządkę. I to jest taka wysoka grządka hochbet. I on tutaj też buduje takie hochbety. To jest bardzo, <clears throat> słuchajcie, praktyczne. Zresztą na pewno znacie to i wiecie. Bo jak to jest taki wysoki, nie trzeba się zginać. A to zrobił po to, żeby nie pielić i podłożył folię pod spód, widzicie? Podłożył folię pod spód, żeby chwasty się nie rozrastały. To jest taki problem, słuchajcie, z tym wszystkim, zobaczcie, żeby to pielić, człowiek nie ma ochoty, jak przychodzi zmęczony po tylu godzinach pracy. Jaka jesteś cudna. Jaka cudna, ona bardzo cierpiała w ubiegłym roku, bo były te 40-stopniowe upały i mój mąż ją kupił, ona była cała popalona, liście miała popalone, ale widać, że zima jej służyła. I zobaczcie, jaka piękna. Popatrzmy chociaż, ucieszmy się czymś, tak? Ucieszmy się czymś, zobaczcie, ucieszmy się czymś.
Cudownie. To jest mirabelka. Mirabelka połączona z czymś. Ja nie pamiętam, kartki nie widzę. Chyba kartka odpadła albo jest w środku. I co jeszcze kupił nowe też? To kupił nowe dla pszczółek, żeby były owady, żeby były pszczółki, trzmiele, robaczki różne, które są bardzo potrzebne w ogrodzie. Ja nie wiem, czy nie powinno się kompostnika przykrywać. Jabłka są niestety wrzucone, ponoć to jest niedobrze w tym kompoście. Ale z drugiej strony wchodzi wilgoć, ale też trawa się zasiała. Ale trawę można wyrwać, nie? Dobra, jest jeszcze bałagan, jak widzicie. <clears throat> Jest jeszcze bałagan, ale powoli się robi. Chodzi o to, żeby było praktycznie, żeby nie było tyle roboty, żeby była przyjemność. A, jeszcze Wam nie przedstawiłam naszą najwspanialszą, tfu, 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 odpukam, niemalowane. Brzoskwinkę Wam przedstawiam. To, co na niej jest co roku. Jakie kwiateczki. To, jakie ona ma owoce, to nawet nie pytajcie. My jemy myte, nie myte, przepraszam, jemy, stoimy zawsze, nie myte jemy. Brudne z pleśnią, <laughs> nic nam nie jest. Bo ona jest taka pyszna, tak soczysta. Tfu, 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 odpukamy. Niemalowane, że to po prostu w głowie się nie mieści. Ona potrzebowała 3 lata, teraz będzie chyba 4. rok. Potrzebowała dłuższy czas, żeby się zaaklimatyzować, ale bardzo są wrażliwe brzoskwinie i trzeba je opryskiwać co jakiś czas różnymi rzeczami, bo naprawdę łapią bardzo szybko choroby. Tutaj też jest winogrono, ale ono bardzo powoli idzie. Nie wiem, czy ziemia nie jest niedobra dla nich może. Tu też jest jeden, jest Romulus, bo mój mąż powtórzył odmiany i druga będzie Vanessa. Ale już powoli, zobaczcie, zaczęło się piąć. Też potrzebuje troszkę czasu. Pnie się, widzicie, żeby... I chcemy właśnie, żeby to się tak rozrosło i żeby kupić taki jeszcze jeden łuk i żeby były takie łuki i to będzie dawało trochę cienia nam, ale też trzeba pomyśleć, żeby tutaj w tym miejscu był cień, chociaż jak słońce tutaj, z przeproszeniem, że użyję takiego słowa wali, to jest tak gorąco jak nie wiem. Te na przykład kiwi, to jest kiwi, musieliśmy w ubiegłym roku taką ciemną plandeką nakryć, bo po prostu paliło liście. Taki upał 40-stopniowy dla kiwi nie jest dobry, a te drzewka były jeszcze za słabe i prawdopodobnie też będziemy je przykrywać i ochraniać w tym roku. Patrzcie, patrzcie jak wyrosło, widzicie? Wyrosła naparstnica. Tu truskaweczki. Znalazłam fajny właśnie ten kanał, o którym wam mówiłam i dziewczyna profesjonalnie zajmuje się ogrodami, ogrodem taka młoda, nie pamiętam kanału, chyba czekaj, dailytip.pl. Sąsiadka idzie.
I właśnie mówiła, jak uprawiać, potem wam sprawdzę ten kanał. To jest lilia. To jest lilia. Nie była wykopana na zimę. Moja szwagierka wykopuje, ale my nie, bo my zawsze zapomnimy, a my jesteśmy zapominalscy. O, to są lilie i one wyjdą w tym roku, widzicie? <clears throat> O, tu już jakie duże lilie. Widzicie, jakie duże? O, bo chciałam o tym kiwi powiedzieć. To jest takie maleńkie kiwi i też już ma listeczki, widać. I musimy je przykryć. I musimy je przykryć, bo ono miało za gorąco i paliło się. Tutaj nawet na tym rusztowaniu mieliśmy budkę dla ptaka i wyobraźcie sobie, że te ptaki się ugotowały w środku. Po prostu zmarły nam te ptaszki. Potem tylko takie szkieleciki znaleźliśmy. Miały za gorąco w tym upale. No i powoli wszystko wyłazi ładnie. Ślicznie jest. Pięknie, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jak wszystko podrośnie, podskoczy na górę, będzie fajnie. Chciałabym, żeby ten łubin się rozrósł, ale nie wiadomo, co będzie. Dobra. Czy kiedyś była konwalia, ale chyba żeśmy ją niechcący wyplewili. Niestety nie ma. No nie ma. No nie ma niestety. No chyba potrzebuje cień, ale jest sporo naparstnic. O, to jest naparstnica, tam kolejna. Ptaszka słychać. Tak, siedzi tutaj sikorka. Tam jest sikorka. Poleciała. To my też polecimy do domu. No i chyba przedostatnie nasze drzewko. Nie wiem, nie pamiętam, co to jest. Już mi się pomyliło, czy mirabelka, czy coś takiego innego. Ale tu mamy ręklodę i ta rękloda nam się tutaj nie udała, bo ona idzie w liście. Słuchajcie, ma dużo liści, dużo krzaków i w ogóle nie miała owoców. I w zeszłym roku też była przez mszycę strasznie zaatakowana. Także nie wiadomo, co w tym roku będzie. No ładna jest. Ten Baumstamm, czyli nie łodygę, tylko jak pień. Pień ma już gruby, fajny, więc ma wodę. Idzie w liście, a nie idzie w owoce. A to jest ta zielona, pyszna, bardzo pyszna. No dobrze, to chyba już wam wszystko pokazałam. A nie! Tu jest też figa od mojej szwagierki, ale zdaje się, że jej jest tutaj nie za dobrze. Tu jest jeszcze jeden. I teraz nie wiem, co to jest. Czy gruszeczka, czy jabłuszko. Coś białego. Mój mąż kupił. Niby jabłuszko. Wygląda, kwiatek wygląda jak na jabłuszko. Bo gruszeczka jest tutaj. Dobrze, idziemy do domu, kochani. Idziemy do domu, bo zimno.
No to do zobaczenia w ogródku i z Wami też się żegnam. Dbajcie o siebie, idę trochę w domu posiedzieć. Do zobaczenia. Zobaczymy się za jakiś czas, a może jutro. Jeśli chodzi o ogród, to zobaczymy. Bardzo bym chciała przyjść jutro, chyba że będzie bardzo ciepło. To wtedy przyjdę. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do zobaczenia. Pa, pa.